Moi drodzy, to, że za kilka chwil po homilii, po modlitwie powszechnej nastąpi obrzęd pobłogosławienia nowego tabernakulum, potwierdzonego w słowach, ale i w znakach chociażby okadzenia. To jest dla nas bardzo szczególna zachęta, abyśmy w kilku słowach, w tym przez te kilka chwil, właśnie tutaj i przeżywając pielgrzymkę i obecność pielgrzymki w miejscowości i w parafii, rozważyli tajemnicę Eucharystii. Pierwsze czytanie, prorok Jeremiasz. To bardzo szczególne zaproszenie, albo wręcz zapowiedź właśnie tego, że przyjdzie taki czas, że ci, którzy wtedy, w tamtym czasie proroka Jeremiasza byli doświadczeni przeciwnościami, trudnościami, niewolą, Bóg mówi, przyjdzie taki czas, że to się wszystko przemieni, że ja to odnowię, ja zaznaczę swoją bliskość i swoją obecność. Jak człowiek jest w stanie sobie wyobrazić bliskość Boga? Prorok Jeremiasz między innymi wspomniał o tym, że Bóg odbuduje ich domy i że będą tańczyć, śpiewać pieśni pełne wesela. Za chwilę dodał, będziesz znów sadzić winnice na wzgórzach Samarii, uprawiający będą sadzić i zbierać. Taki obraz narodu wybranego, przypominający to wszystko, co się dokonało w życiu ich przodków wtedy, kiedy Bóg przeprowadził naród z niewoli egipskiej do ziemi obiecanej. To była ich ziemia. Byli tam bezpieczni, to był Boży dar. Oczywiście stawali wobec tego wyzwania, zaproszenia, obowiązku sadzić, zbierać, pielęgnować. To był ten obraz i ta wyobraźnia człowieka, w jaki sposób Bóg zaznaczy swoją bliskość. I przyszedł Jezus Chrystus i mówi, ale Bóg jeszcze w inny sposób chce potwierdzić tę bliskość. Oto ja jestem Bogiem, jestem z Tobą. Jestem przy Tobie. Co więcej, to się nie skończy z tą chwilą, kiedy zmartwychwstanę i wstąpię do nieba. To będzie trwało w Eucharystii.
Jestem przy Tobie. Niewyobrażalna rzecz. Niepojęta. Jesteśmy w parafii Najświętszego Serca Pana Jezusa. Tabernakulum z tym wizerunkiem. Wspomniałem w zakrystii, jutro będzie rok, kiedy wracając ze Światowych Dni Młodzieży w Lizbonie z młodymi zajechaliśmy do Paray-le-Monial, do miejsca, gdzie była Małgorzata Alacoque, gdzie Chrystus jej się objawił i objawił tajemnicę Najświętszego Serca swojego. A pierwsze objawienie było związane z tym, że Chrystus wziął jej serce i przyłożył do swojego serca umęczonego. Tajemnica bliskości Boga. I to mówię przede wszystkim tylko dlatego, żebyśmy stanęli z takim pragnieniem, z taką tęsknotą, że to, co świat zwykł nazywać, i my nieraz mówimy, byłem na mszy, poszedłem do kościoła. Ale jeżeli uczestniczyłem w sakramencie Eucharystii, to jest ten czas i to jest ta tajemnica obecności, bliskości, miłości, daru Boga. Jak się czujecie, kochani rodzice, kiedy wasze dzieci mówią, a byłem, widziałem, spotkałem mamę, tatę, albo jeszcze inaczej określają. Ale wy mówicie, ja dałam siebie, dałem siebie. A więc mów pozytywnie, jakże to jest piękne. Świat na zewnątrz powie, byłeś w domu. Tak, ale nie tylko w czterech ścianach. Ja wszedłem w miłość mojego domu. Ja doświadczyłem tajemnicy życia mojego domu. My tego dzisiaj tutaj dotykamy. A to, co jest w tej dzisiejszej Ewangelii, jest takim bardzo też szczególnym przypomnieniem. Spróbujmy w tej kobiecie kananejskiej zobaczyć tajemnicę człowieka, który staje wobec Boga. Pierwsza rzecz, może zaczynając właśnie od tego, że ona była tą kananejską kobietą, obcą. I spójrzmy na to w taki sposób. To nie jest dla mnie obce, co Bóg mi ofiarowuje, co wpisuje w Eucharystię, w ten sakrament. Kiedy żeśmy szli, jeden z młodych, nie wiem, który to nawet gdzie go widzę teraz, zadał pytanie o to szczególne moje doświadczenie w kapłaństwie. I wspomniałem o tym, że w dziewięćdziesiątym pierwszym roku jako diakon służyłem Janowi Pawłowi drugiemu podczas mszy na Agrykoli w Warszawie. Ale ja wtedy byłem świadkiem, jak papież sprawuje sakrament Eucharystii. Ja wtedy miałem okazję nawet nie tylko zobaczyć, ale w jakiś sposób dać się wprowadzić w tę tajemnicę człowieka, który inaczej nie potrafię tego nazwać, kiedy on podszedł już potem po modlitwie powszechnej, po procesji z darami, kiedy stanął przy ołtarzu, on wszedł w inny świat. Jego nie było.
Ja byłem miesiąc diakonem wtedy. I wtedy zaczęła się we mnie tęsknota, żebym ja też tak próbował i chciał. Umiał, to już jest inna rzecz. Ale zobaczcie, kochani, to jest to, to jest moje. To nie jest obce. I Bóg jakby nieustannie to przypomina. To jest tutaj wpisane w każdej Eucharystii. Może właśnie ta wspólnota pielgrzymkowa, może ta szczególnie, kiedy właśnie się tutaj łączymy z tym wszystkim, co jest życiem waszym, drodzy parafianie, związanym i z panią Heleną, jubilatką sto siedmioletnią tutaj, i związanym z tym waszym oddaniem i z tym, no jedz, jeszcze się odgrzeje. To jest moje. Nie jest na zasadzie przejdź sobie. I to jest również ten obraz Chrystusa, ale idziemy dalej. To, kiedy ona staje, córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Na to spójrzmy w taki sposób, że w tym, co jest nasze doczesne, my potrafimy, jeżeli nawet nie dostrzec, to chociaż próbować wierzyć, że to jest coś o wiele bogatsze niż tylko obraz, niż tylko gest, niż tylko słowo, obecność kogoś. To jest. I to się uobecnia, to się potwierdza. I może ten dzisiejszy też ewangeliczny obraz, kiedy Chrystus mówi o chlebie, a ta kobieta mówi o tych okruchach, może też jest gdzieś mierz-, w jakiejś mierze takim przypomnieniem i takim potwierdzeniem. Ktoś może powiedzieć, no i co w tej Eucharystii takiego nadzwyczajnego? Przepraszam, Panie Jezu, i was okruchy dostaję? Nie. W tym jest miłość i życie Boga. Nie tylko to, które jest gdzieś poza nami, ale to, które On przeżywa i ofiarowuje nam. Ksiądz Maciej trochę krócej jest kapłanem. Ale przecież kiedy sobie uświadamiamy, że w tym znaku chleba i wina, które za chwilę się tu znajdą, jest życie i całe bogactwo każdego z was. Tych, którzy są w naszych domach, tych, których niesiemy. Są tutaj ci, którzy nie tylko jak pani Helena, ale również trochę mniej mając lat, ale mają dzisiaj urodziny. Przecież to jest ten, ten wyjątkowy znak i ta wyjątkowa tajemnica, kiedy nad tym Chrystus mówi, to jest moje ciało, to jest moja krew. Ja jestem, ja umacniam, ja tworzę, ja przemieniam, ja wspieram. Czy to mało? Dzisiaj to przyjmujemy, to chcemy odnowić. Dzisiaj z tym chcemy potem pójść dalej.
I tak na zakończenie, skoro tabernakulum, to historia sprzed kilku lat opowiadana z Centrum Zdrowia Dziecka przez ówczesnego kapelana, kiedy tam w kaplicy młody chłopak, pacjent oprowadzał swojego brata po kaplicy i, sta- i tłumaczył, i stanął przed tabernakulum zamkniętym. I mówi, to jest tabernakulum. Tu jest Pan Jezus i On czeka na nas. A ten młody się pyta, a czy On wyjdzie do nas? Starszy mówi, głupi jesteś. Widzisz, pali się czerwone światełko, będzie zielone, wyjdzie. Ale zapamiętajmy to sobie. Od czasu, kiedy ja to usłyszałem, jest to dla mnie wielką inspiracją. Po pierwsze, dziecko w swojej prostocie w taki sposób to wyraziło, ale nie mówiło, o czym ty mówisz, to w ogóle się tutaj nie dzieje. Nie, dzieje się. Będzie miało to swoje zielone światełko, które sprawi, że będzie chciał. Ale przede wszystkim będzie to takim potwierdzeniem, to czerwone światełko, gdziekolwiek ono się nam nie świeci i pokazuje, uwaga, coś ważnego. Albo się zniszczy, albo ci przypomina. A kiedy od tego zaczniemy i to obronimy, na pewno po ludzku tu damy resztę, a w tym będzie i Pan Bóg, i nasze oddanie. Niech ta dzisiejsza Eucharystia, niech to słowo, niech ta tajemnica Boga, który jest tak blisko, przemienia, umacnia, wspiera. Niech nas prowadzi. Amen.